Przekazania Państwu pewne informacje dotyczące zagrożeń pożarowych. Od kilku lat na terenie kraju oraz na terenie województwa mazowieckiego prowadzona jest akcja Nie dla wypalania traw. Pomimo prowadzonej akcji co roku w okresie od lutego już do maja niestety prowadzone jest wypalanie traw przez rolników, właścicieli nieruchomości. Wypalanie traw, proszę Państwa, jest bardzo niebezpieczne. Pożar, który może wydawać się na początku pod kontrolą, bardzo szybko w wyniku zmiany kierunku wiatru, pojawienia się wiatru, może stworzyć zagrożenie dla mienia, dla lasu oraz dla życia człowieka. W okresie każdego roku podczas wypalania traw niestety ginie kilka osób na terenie kraju. Proszę Państwa, wypalanie traw, pozostałości roślinnych na polach, na wrzosowiskach, w lasach, w pobliżu lasu, w odległości do stu metrów od lasu jest zabronione. Wypalanie traw niestety niszczy również glebę, niszczy życie biologiczne w tej glebie, a także jest przestępstwem. Za wypalanie traw grożą bardzo surowe kary, począwszy od mandatów karnych, które mogą nakładać funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, Straży Leśnej, Policji, po grzywnę w wysokości nawet do pięciu tysięcy, a w przypadku stworzenia zagrożenia dla życia i ludzi można ponosić odpowiedzialność karną pozbawienia wolności.